Jeżeli oglądasz WEC, to zwróć uwagę na amerykański odpowiednik wyścigów endurance. Sezon 2025 w IMSA Sports Car Championship rozpoczyna się już w najbliższy weekend 24-godzinnym wyścigiem na Daytonie, czyli najbardziej prestiżowym wydarzeniem tuż obok 24 Le Mans. Oto najważniejsze info przed nowym sezonem. IMSA w bardzo dużym skrócie jest amerykańskim odpowiednikiem World Endurance Championship, jednak z nieco innymi zasadami, różnymi wyścigami w sezonie, a także większą różnorodnością klas pojazdów. Harmonogram jest standardowy, gdyż dzieli się na treningi, kwalifikacje i wyścig, ale także jest rozbudowany o sesje różnych serii towarzyszących. IMSA jest nie tylko serią długodystansową, ponieważ w jej harmonogramie są wyścigi sprinterskie, jak i właśnie długodystansowe, np. 24 Daytona, a w porównaniu do WEC, gdzie istnieją tylko dwie klasy Hypercar i LMGT3, w IMSA są cztery różne klasy, lecz nie w każdym wyścigu rywalizują wszystkie jednocześnie. GTP, LMP2, GTD Pro oraz GTD. Każda klasa ma osobny czas na kwalifikacje, a w wyścigu głównym ścigają się wszyscy, lecz każda klasa rywalizuje o punkty tylko w swojej kategorii. Podobnie jak w WEC istnieje tutaj system Balance of Performance, czyli BOP, który jest zbiorem zasad wyrównującym różnice między pojazdami i ma zapobiec dominacji jednej marki. Ile czasu kierowca może spędzić w samochodzie? W 24-godzinnym wyścigu Daytona kierowca może spędzić w sumie podczas swoich wszystkich stintów 13 godzin w samochodzie. W wyścigach 6-godzinnych ten czas wynosi 4 godziny. Istnieje także minimalny czas, który kierowca musi spędzić w pojeździe, ale jest zależny od długości wyścigu. Zazwyczaj jest to od 45 minut do 1 godziny. Tak wygląda system punktowy. Pierwsze miejsce otrzymuje zawsze 350 punktów, następne 320, 300, 280 i 260, a następne o 10 mniej na każdej pozycji. Podczas rundy otwarcia, czyli 24-godzinnego wyścigu Daytona, zabraknie, jak już wiemy, nowego prototypu Valkyrie LMH od Aston Martina, na który z niecierpliwością czekają wszyscy fani. Ekipa zacznie sezon w IMSA dopiero podczas drugiej rundy na torze Sebring w marcu. Wcześniej zobaczymy go podczas rundy otwarcia WEC w Katarze w lutym. Wokół nowego prototypu narosło przez ostatni czas dużo szumu i ekscytacji, a dla producenta jest to wyjątkowy moment. W nadchodzącym sezonie zobaczymy także polską ekipę Inter Europol Competition, która wystawiać będzie prototyp LMP2 z numerem 43. W poprzednim roku zespół nawiązał współpracę z PR1 Mathiasen Motorsports, natomiast pod koniec roku poinformowano, że od 2025 turbopiekarze samodzielnie będą wystawiać swój pojazd. Jeśli chodzi o ich kierowców, to obok Toma Dillmana, który pozostał w ekipie, zasiądą także Bijoy Garg i John Field. Na 24-godzinną Daytonę dołączy do nich wszystkim znany Antonio Felix da Costa.
48 zgłoszeń na cały sezon, 56 na Endurance Cup i ponad 60 na Daytonę. To liczby zgłoszeń na nadchodzący sezon. Najwyższa kategoria GTP odnotowała wzrost trzeci rok z rzędu. W całym sezonie weźmie udział 11 zespołów. Klasa LMP2 również odnotuje wzrost. Wszystkie 12 zgłoszonych prototypów zobowiązało się do udziału w całym sezonie, podczas gdy w zeszłym roku wystartowało ich tylko 10. W GTD Pro zespół Paul Miller Racing dołączy do Forda i Corvette i rozszerzy swoją ekipę z jednego do dwóch samochodów. Natomiast kategoria GTD pozostaje w dalszym ciągu najliczniejszą klasą w stawce. Jeśli chodzi o nadchodzący wyścig na Daytonie, to stawka oficjalnie objęła aż 61 pojazdów. W inauguracyjnym wyścigu sezonu zmierzy się 12 prototypów GTP, a także 12 prototypów LMP2, 15 aut GTD Pro i 22 auta GTD. Dla chętnych link do strony z pełną listą zgłoszeń na ten wyścig zostawiam w opisie filmu. A tak prezentuje się kalendarz głównej serii IMSA, czyli Sports Car Championship. Znajduje się w nim 11 rund. Obejmuje on 3 weekendy kolidujące z World Endurance Championship oraz 24-godzinnym wyścigiem na Nürburgringu. Ponadto IMSA przesunęła 6-godzinny wyścig na Watkins Glen o tydzień do przodu, aby uniknąć kolizji z 24 Hours of Spa. Dajcie znać, czy będziecie oglądać ten sezon i komu kibicujecie. Jeśli podobał się Wam film, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki za oglądanie.